Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus powiedział do swoich uczniów: W owych dniach po ucisku słońce w ciemności się skryje i księżyc nie da swojego blasku. Gwiazdy znikną z nieba, a moce na niebie zakołyszą się. Wtedy zobaczą Syna Człowieczego, jak przybywa w obłokach z wielką mocą i majestatem. Wtedy pośle aniołów i zgromadzi swoich wybranych od czterech wiatrów, od krańca ziemi aż do krańca nieba. Od figowego drzewa nauczcie się tego oto podobieństwa. Gdy już jego gałązka nabrzmieje sokiem i liście wyda, poznajecie, że lato jest blisko. Tak również wy, kiedy zobaczycie, że to się dzieje, wiedzcie, że już jest blisko, przy bramie. O tak, oświadczam wam, nie przeminie to pokolenie, aż to wszystko się stanie. Niebo i ziemia przeminą, a moje słowa nie przeminą. A o owym dniu czy o godzinie nikt nie wie, nawet aniołowie w niebie, nawet Syn, lecz tylko Ojciec. Zbliżamy się już do końca roku liturgicznego. To znaczy za dwa tygodnie zaczyna się Adwent, czas przygotowania na święta Bożego Narodzenia, ale też czas refleksji, czy najpierw w pierwszej części Adwentu czas refleksji na temat powtórnego przyjścia Pana Jezusa. Ale zwyczajowo już właśnie pod koniec roku liturgicznego, bo rok liturgiczny zaczyna się od Adwentu, też przypominamy sobie słowa Pana Jezusa dotyczące końca świata tak zwanego.
Co to jest ten koniec świata? Niestety również, czy może nawet przede wszystkim w kręgach chrześcijańskich, katolickich, mówi się i myśli się o końcu świata z jakimś lękiem, czasem wręcz przerażeniem. I to pewnie wynika z tego, że Pan Jezus czasem używa takich określeń, obrazów pewnych, kiedy mówi o tym końcu świata, które nawiązują właśnie do jakichś trudnych wydarzeń. No, choćby dzisiaj słyszymy, nie, że słońce w ciemności się skryje, księżyc nie da swojego blasku, gwiazdy znikną z nieba, moce na niebie zakołyszą się. To może budzić, nie, jakiś niepokój. I całkiem możliwe, być może nie wiemy dokładnie, co te słowa Pana Jezusa oznaczają, natomiast mogą oznaczać, że koniec świata tak zwany, bo kiedyś nastąpi koniec świata. Właśnie nie wiemy, nie wiemy kiedy. O tym Pan Jezus mówi w dzisiejszych ostatnich swoich słowach. O dniu owym czy o godzinie nikt nie wie, nawet aniołowie w niebie, nawet Syn, lecz tylko Ojciec. Myślę, że jak Pan Jezus mówi, że nawet On nie wie, to może nie tyle chcę powiedzieć, że rzeczywiście On nie wie, tylko chcę tak mocno podkreślić, że, że ten dzień, ten koniec świata nas zaskoczy. Że nawet nie powinniśmy próbować odgadnąć, kiedy ten koniec świata nastąpi. Myślę, że to jest intencją, nie, tych słów Pana Jezusa, żebyśmy właśnie nie, nie próbowali nawet tego odgadnąć, bo to jest tak wielka tajemnica. Natomiast właśnie być może ten koniec świata, który na pewno nastąpi, to nawet nauka o tym mówi, że gdzieś kiedyś w którymś momencie, no, nawet tak od strony takiej fizycznej, biologicznej, życie na Ziemi może okazać się już niemożliwe. I, i ten koniec może mieć rzeczywiście jakiś taki dramatyczny charakter. Natomiast moim zdaniem, jeśli przeczytamy dokładnie wszystko, co Pan Jezus mówi na temat tak zwanego końca świata, to zobaczymy, że nawet jeśli Pan Jezus przywołuje takie przerażające dość obrazy, To nie po to, żeby nas straszyć tym końcem świata, tylko żeby nam powiedzieć to, co też Pan Jezus mówi na przykład dzisiaj, nie? Że owszem, te gwiazdy znikną z nieba, księżyc nie da swojego blasku, słońce w ciemności się skryje, ale Syn Człowieczy przybywa, będzie przybywał wtedy w obłokach z wielką mocą i majestatem. Czyli to będzie oznaczało, że zbliża się bardzo dla nas korzystny moment. Tak. Koniec świata nie jest niekorzystnym momentem dla świata. Jeżeli my myślimy z jakimś przerażeniem o końcu świata, to, to dlatego, że y, za bardzo jakoś uwierzyliśmy w, no w to, że jesteśmy stworzeni do życia tylko na tym świecie. Że ten świat to jest właściwie wszystko. A zobaczmy, nie? To nawet jeśli popatrzymy na kosmos, to zobaczymy, że my jesteśmy tylko taką, takim pyłkiem gdzieś tam w tym ogromnym wszechświecie. Więc jeżeli ten świat się skończy, nie? Jeżeli ta Ziemia utraci swoje możliwości podtrzymywania życia, na przykład biologicznego, w tym również ludzkiego, to, to ten wszechświat nawet jakby tego w ogóle nie odczuje, nie zauważy, <laughs> bo, bo to będzie, nie, mikroskopijne wydarzenie w, w tym wielkim, nieogarnionym wszechświecie. Czyli już samo to mówi, jak absurdalnym jest takie pragnienie, wyobrażenie, że, że ten świat ma trwać, nie wiem, nie, nie wiadomo jak długo i że też my jesteśmy stworzeni tylko do życia w tym świecie. Tak, bo, bo ta świadomość, którą mamy, właśnie świadomość Tego, co, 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 co się dzieje między nami, ta miłość, która jest między nami, świadomość Boga, właśnie czegoś, co jest nadprzyrodzone, czegoś, co jest jeszcze większe niż ten przeogromny wszechświat i tak dalej. To wszystko moim zdaniem absolutnie nie pasuje do wizji przemijalności człowieka. Ten świat tak, ta kula ziemska, czyli ten pyłek, nie, w tym ogromnym wszechświecie, w kosmosie, to rzeczywiście no, nie ma się co dziwić, że nie, nie, nie będzie jakimś zdziwieniem, że to się w którymś momencie rozsypie wszystko. Ale my, człowiek, nie, to jest, to jest po prostu absolutnie niemożliwe. Więc koniec świata tak naprawdę nie jest żadnym końcem świata. Jest, będzie jakąś radykalną zmianą. I teraz tym, który będzie stał w centrum tej zmiany, jest sam Bóg, sam Chrystus. On będzie nam wtedy towarzyszył. On wtedy przyjdzie nie po to, żeby tę ziemię ocalić, czyli na przykład, nie wiem, na nowo to słońce rozpalić, uruchomić, nie, żeby dalej świeciło. Nie, On przyjdzie po prostu po nas. Oczywiście teraz, na tym etapie, kiedy jeszcze ta ziemia jest, kręci się i my sobie po niej chodzimy, w mniej lub bardziej komfortowych, nie, warunkach, ale jednak sobie jakoś tu żyjemy, to dla nas nasza śmierć jest już właśnie takim końcem świata. I to przyjście Chrystusa de facto jakoś tam się dokonuje już w momencie naszej śmierci. Tak, bo, bo jeśli umieramy, to dla nas ten świat się kończy. No, ale też w którymś momencie nastąpi faktyczny koniec świata. I to będzie dzień Chrystusa, czyli nasz. Chrystusowy dzień jest zawsze naszym dniem. Ten koniec świata będzie dniem triumfu Chrystusa. To nie znaczy, że teraz On nie triumfuje. Jego triumf się dokonał na krzyżu, w dniu zmartwychwstania. My go świętujemy zawsze w Eucharystii, sobie to przypominamy, uobecniamy. Tak, ale to będzie ten triumf ostateczny.
Tak, czyli nie żaden koniec świata. Dlatego, chociaż uzasadnioną rzeczą jest bać się mm, takich trudnych zjawisk fizycznych, biologicznych, słuszną rzeczą jest, uzasadnioną rzeczą jest bać się śmierci, w tym sensie, że bać się, jak będzie, obawiać się po prostu właśnie, jak będzie wyglądał ten moment śmierci, co będziemy wtedy czuć, czy to nie będzie jakiś powiązany z jakimś strasznym bólem. Taka obawa przed tym jest uzasadniona. Natomiast nie ma podstaw, byśmy się bali, że koniec świata równoznaczny jest z końcem naszego istnienia. Tak samo jak nieuzasadniona jest obawa, że koniec naszego życia oznacza koniec naszego istnienia. Nasza śmierć indywidualna każdego z nas y, oznacza koniec naszego istnienia. Właśnie tego się nie bójmy, wręcz przeciwnie. Stworzeni jesteśmy do czegoś większego niż ta ziemia, niż nasza galaktyka, niż cały wszechświat, kosmos składający się z miliardów takich galaktyk. Stworzeni jesteśmy do dużo piękniejszych rzeczy niż ta ziemia, niż ten kosmos, niż cokolwiek, co do tej pory ktokolwiek z nas widział i czego do tej pory doświadczył. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.